Cześć, z tej strony Taśma Startowa. Słuchajcie, nie było nas chwilę. Różne przyczyny, nie będziemy mówili co i jak. Słuchajcie, generalnie skupimy się na tym, co się wydarzyło w PGE Ekstralidze przez ostatni czas. Za nami 3,5 kolejki, można to tak nazwać. Zaczniemy może od już bez chronologii jako takiej, od pierwszej kolejki przez drugą, trzecią i połowę czwartej. I co? Weźmy na tapet. W pierwszej kolejności może mecz Toruń-Zielona Góra na otwarcie Ekstraligi. Ciekawy mecz. Pokazuje to, co Paweł mówił przed sezonem, że Toruń będzie nieobliczalny. Myszy przyjechały do Torunia, Anioły wygrały 51-39. Wydaje mi się, że wynik bardzo oddający to, w jakiej formie Toruń jest w tym roku. Mają dziury w składzie oczywiście. Moim zdaniem wielki błąd z puszczeniem Musielaka do Krosna.
Tu oczywiście się zgadzam, wielki błąd
Miedziński nie zawodzi.
spuszczenie Musielaka do Krosna jest oczywiście wielkim błędem. Musielak moim zdaniem byłby lepszym wyborem niż Adrian Miedziński w tym momencie, aczkolwiek jest to subiektywne podejście. No i brak tak naprawdę dobrych juniorów mimo wszystko w Toruniu, ale oprócz tego...
Przy przebłyskiem Krzyśka Lewandowskiego w pierwszym meczu tak naprawdę.
O właśnie, Krzysiek Lewandowski, ja to powiedziałem Jędrkowi od razu po tym meczu przez telefon, nie wiem, czy pamiętasz, ale obserwujmy tego chłopaka, bo to jest wielki talent i to jest chłopak, który nie boi się jechać i myślę, że Anioły, jeżeli zostanie w tym składzie, będą miały z niego pociechę na pewno.
Mhm.
Pozostałe mecze, może już nie będziemy się może tak rozwodzić, może omówmy konkretne drużyny, a nie poszczególne wszystkie mecze, będzie wygodniej w ten sposób.
Jasne.
I przejdźmy właśnie w tym momencie do myszy.
Jasne.
Chyba myszy są najbardziej, obok Grudziądza, do którego przejdziemy zaraz, najbardziej dziurawą drużyną, bo tak naprawdę słaba dyspozycja Pepego.
Tak, Piotr, trener Żyto broni Pepego w swoich wypowiedziach. Jest dużo w tym racji, co mówi. Odsyłamy do lektur. Nie będziemy się rozwodzić na ten temat.
Oczywiście, że tak,
Zaskoczenie in plus to jest ta...
co nie zmienia faktu, że ta dyspozycja jest słaba. No tutaj świetnie za to, no Dudek za to, no tutaj swoje jedzie tak naprawdę.
Jest, oczywiście, jest.
Zaskoczenia pozytywne, no to Matej Żagar, Max Fricke, ci dwaj niechciani w Ekstralidze.
Matej Żagar na pewno.
Ci dwaj niechciani zawodnicy w Ekstralidze.
Tak, i Max Fricke.
I Max Frick, tak? Dziura, bardzo duża, duża widoczna dziura na juniorce.
I duża dziura na U24, mimo wszystko.
I mimo wszystko Damian Pawliczak na U24 pewnie w Zielonej Górze czekają na dobrą dyspozycję Mateusza Tondera. Zobaczymy. Jedziemy dalej?
Oczywiście, to może jak idziemy już tak najpierw tymi słabszymi drużynami, no to przejdźmy do Grudziądza. Grudziądz, który w tym sezonie jest w bardzo ciężkiej sytuacji, co potwierdzają poszukiwania, czego się da na rynku transferowym.
Jest. Jest.
I tutaj mowa o oczywiście głośnej sytuacji o Pawła Miesiąca, który no jeszcze oficjalnej informacji nie ma, ale najprawdopodobniej zobaczymy go w barwach Grudziądza. No i plotki, nie wiem na ile prawdziwe, plotki nie wiem na ile prawdziwe, ale podobno były rozdzwonione telefony do Jasona Crumpa.
I teraz za kogo? A to tak, to zresztą Jason powiedział, że on nie chce wrócić do polskiej ligi, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Powiem, jeśli chodzi o Łełka w Grudziądzu, to teraz pytanie za kogo? Za Bierę czy za Kasprzaka, bo szczerze, obydwaj jadą dużo poniżej swoich oczekiwań. Tak naprawdę tą drużynę ciągnie Niki swoimi wynikami. No i na in plus Przemek Pawlicki w tym sezonie.
Tak, jest Przemek w tym sezonie, próbuje walczyć, no na pewno jest to lepszy sezon dla niego niż poprzedni. Być może to pozycja kapitana też mu pomogła gdzieś w kwestii psychiki.
Coś w tym jest. Coś w tym jest.
No ale poza tym tak naprawdę ten skład w tym sezonie, no na tą chwilę oczywiście nie rozdaję medali, ale na tą chwilę jest kandydatem numer 1 do spadku. Jeżeli nic się nie zmieni z formą, jeżeli ci zawodnicy będą tak jeździć, no to niestety może być bardzo, bardzo ciężko.
Do spadku. Wiesz co, widzę analogię w sezonie 2019 i Toruń. Tam nie ma atmosfery jeszcze przy okazji w tym sezonie, wiesz? I trener Ślączka próbuje wszystko robić, żeby coś w tym scalić tą drużynę, żeby to był jednak monolit, ale tam są jednak indywidualności. No jeżeli Bierę w lidze duńskiej nie wozi kompletów, przegrywa z czwartoligowymi grajkami, można tak powiedzieć, na torze, ewidentnie jest mocno pod formą. Jeżeli KK jest mocno pod formą, jedynym zawodnikiem, no oczywiście, no plus Przemo Pawlicki, ale jedynym pewnym punktem na obecną chwilę jest Niki Pedersen, no to nic tej drużyny nie uchroni przed jakimś tam blamażem. Dobra, jedźmy, Paweł, dalej.
Są potrzebne zmiany. Są potrzebne zmiany na pewno w Grudziądzu, no i zobaczymy.
No.
Jedźmy dalej, to ja proponuję przeskok taki o 180 stopni może, bo już słabsze drużyny, że tak powiem, te, które miały być słabsze, omówiliśmy. Przejdźmy może 180 stopni. Unia Leszno.
Unia Leszno w tym sezonie dla mnie troszkę negatywnie zaskakuje. Sadurski Pludra, no to
Nie, wydaje mi się, że no tak, czekają
Sadurski Pludra na juniorce właściwie nie istnieją tak naprawdę. Widać, że Unia Leszno, kiedy nie ma tych juniorów, jest zdecydowanie gorzej.
najgorsi juniorzy w lidze. Czekają pewnie z utęsknieniem na Damiana Ratajczaka, który niedługo będzie mógł jeździć, a widzieliśmy tego chłopaka, w jaki sposób on jeździ, więc na pewno będzie lepszym. Tylko kto z dwójki Pludra Sadurski? Wydaje mi się, że jednak Sadurski, bo Pludra ma więcej, trochę bardziej jest objeżdżony mimo wszystko.
A ja uważam, że powinni tutaj rotować tym składem w tym momencie. Powinna być tam, jeśli już to walka, może wtedy ci chłopcy będą w stanie coś więcej pokazać, bo będą chcieli więcej pokazać, jeżeli będzie walka to skład. Cała reszta składu.
No okej. Oczywiście Emil in plus, Jasio Kołodziej swoje.
Jason Doyle w kratkę, ten transfer, bardzo w kratkę.
Jason Doyle w kratkę, tak.
Mecz genialny, żeby za chwilę był mecz tragiczny, ale tutaj znowu na minus, drugi z braci Pawlickich mimo wszystko.
Mhm.
Dużo upadków, dużo kontrowersyjnych sytuacji.
Wiesz co, tak. Jeździec bez głowy. To się znowu trochę powtarza, to taki się robi z niego polski Nicki Pedersen w tym najgorszym wydaniu.
Dokładnie. Tutaj bardzo na minus dla mnie ten chłopak. No i U24, czyli Jamon Lindsay, swoje.
Jamon Lindsay, na którego też w kratkę, Paweł, w gruncie rzeczy.
Tylko że to jest zawodnik, na którego tak naprawdę nikt nie liczył, że będzie robił komplety. Mi się wydaje, że
Tak, tak.
jeździ
Zgadzam się z tobą w 100%.
i tak jest w czołówce, <clears throat> moim zdaniem, i tak jest w czołówce ligi, jeśli chodzi o zawodników U24.
Coś w tym jest. Dalej. Jedziemy.
Może Wrocław?
I teraz tutaj się pochylmy trochę bardziej nad Wrocławiem. Mecze genialne, przeplatane słabymi, bardzo słabymi. Takim koronnym przykładem jest mecz w Grudziądzu, gdzie po pechowym upadku Taja Woffindena no niestety się nie pozbierali i Taj jest wykluczony tak naprawdę na większą część sezonu z jazdy, złamana łopatka. Ciągnący to wszystko Artiom Łaguta z Maćkiem Janowskim. I o ile w Grudziądzu jeszcze Maciek Janowski był bezbłędny, o tyle w Lublinie ten wymiar kary, który Wrocław dostał, moim zdaniem był chyba za mały, mimo wszystko,
Dokładnie, tak mi się wydaje przy tej jeździe chłopaków. Aczkolwiek spójrz z innej perspektywy.
bo tak naprawdę oni
Co mówiliśmy przed sezonem o tej drużynie? Trzech potężnych liderów, mocny młody Polak, no i zawodnik nieobliczalny, który na sprzęcie Taja Woffindena pokazuje też, że potrafi jeździć, prawda?
no co, że
Więc skład teoretycznie...
Dan Bewley, ale dalej jest jeszcze coś niepozbierane. Na mistrza.
Słucham jeszcze raz, przepraszam cię.
Skład teoretycznie na mistrza w tym sezonie.
Skład teoretycznie na mistrza, ale sezon weryfikuje, że jazda wygląda w kratkę i zobacz, że bez Taja Woffindena właśnie w Grudziądzu nie potrafili sobie poradzić.
Albo
W Lublinie mimo ZZ-ki także nie było jakichś wielkich fanfarów. Słaby mecz w ich wykonaniu.
8 punktów ZZK Zataja przyniosła. Z tego chyba trójkę zrobił Artiom. I gdzieś tam jakieś pojedyncze punkty. No coś tam się nie układa w drużynie z Wrocławia, mimo tego potężnego wzmocnienia Artiomem Łagutą. Ale nie oszukujmy się, to jest dopiero wjazd w sezon. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało, jak oni się to tam się poukładają. Wydaje mi się, że na obecną chwilę Sparta ma duży problem w postaci braku lidera. O ile pierwszą część sezonu będą mogli pojechać tą ZZ-ką Zataja, no to jeżeli Taj nie wskoczy do składu, no to będą musieli coś kombinować, tak? Bo wypadł im lider.
Dokładnie, tutaj
Jeden z liderów.
jeden z trójki liderów wypadł tutaj z drużyny Wrocławia. Muszą kombinować, muszą czekać. No zobaczymy. W tym momencie tym bardziej się ta liga staje
Wydaje mi się, że mecz.
ciekawsza, jeszcze ciekawsza. Przez to, bo Wrocław jest słabszy, ale nie jest na tyle słabszy, żeby nie liczyć się w walce o medale.
Mhm.
No dobra, przejdźmy dalej.
Dobrze, Paweł, co? Eltrox?
Eltrox Włókniarz Częstochowa.
Włókniarz Częstochowa?
Eltrox Włókniarz Częstochowa.
No, który się zmaga z...
Błędy transferowe.
Myślę, że jeden, ale nie będę o tym mówił głośno, bo daję szansę temu chłopakowi. A mówimy o Kacprze Worynie.
Kacprze Worynie, dokładnie.
Kacper Woryna zrobił jeden jedyny moim zdaniem błąd w swojej karierze w momencie, kiedy Rybnik spadał do pierwszej ligi, a miał propozycję z klubów ekstraligowych.
Pozostał w nim.
I to się cofnijmy nie do czasów, kiedy my wchodziliśmy do Ekstraligi, a jeszcze wcześniej, kiedy Rybnik tak naprawdę z tej ligi spadał i przegrał Baraż bodaj, nie, to nie był nawet baraż. Oni po tej głośnej sytuacji z Griszą miał szansę na jazdę w Ekstralidze, powinien z tego skorzystać. Wydaje mi się, żeby to tego zawodnika zbudowało. No, był wierny swojemu klubowi macierzystemu. Podjął tą decyzję moim zdaniem kilka lat za późno.
Zbyt długo, dokładnie zwlekał z przejściem do Ekstraligi. Zbyt długo tak, że, przepraszam za wyrażenie, myślę, że prezes Mrozek mu matkował. To zbyt długo trwało. I trochę jest ten chłopak też zagubiony, to widać w tym momencie. Ale jeśli chodzi o resztę składu, tak naprawdę Smyku też.
Smyk jeżdżący w kratkę, ale jeżdżący w kratkę, bo Smyk, znaczy nie do końca nieudany transfer, Paweł, wiesz co, bo ja
Właśnie to też nie jest idealny transfer.
też bym się z tym stwierdzeniem nie zgodził, bo Smyk udowadnia, że jeżeli początek zawodów ma słaby, to później wejście, długo mu zajmuje rozruch i wejście w zawody. Jeżeli to sobie poukłada, to zobaczy, że to będzie zawodnik latacz. Więc dajmy mu jeszcze szansę. Na obecną chwilę długo się w zawody wjeżdża. Czy to są Mistrzostwa Polski, czy Liga, bo zera przeplata trójkami, ale najpierw zaczyna od zera, a później jeździ na wysokim poziomie. Budzący się do życia Fast Freddy,
Oczywiście.
Madsen, no i oczywiście juniorka, która w tym sezonie jest naprawdę kapitalna.
Robi swoje.
Jest kapitalna, Paweł, można powiedzieć, że no poza juniorką lubelską, do której zaraz przejdziemy, to mają tak naprawdę trzech klasowych juniorów. Jeżeli nie pojedzie Świdnicki, to pojedzie Kowalski, jeżeli nie pojedzie Kowalski, to pojedzie Miśkowiak i tutaj trener Świderski ma na juniorce czym rotować. U24 ok. Tutaj Jonas Jeppesen spełnia, myślę, oczekiwania klubu, jeśli chodzi o U24 i wydaje mi się, że jest pod tym względem całkiem spoko.
To znaczy na U24 jeździ Smektała, prawda?
Nie, no Jonas Jeppesen jeździ jako U24, a Smyk jeździ jako polski senior.
Jonas Jeppesen, przepraszam, I wydaje mi się, że Jonas Jeppesen właśnie tutaj chciałem się pochylić, bo wydawał się to dość kontrowersyjny transfer mimo wszystko. I chłopak robi naprawdę swoje, robi robotę, pokazuje, że jest gotowy na Ekstraligę.
Robi swoje, dlatego mówię, że tutaj nie ma się tutaj czego czepiać.
Jest gotowy na Ekstraligę i daje naprawdę radę.
Okej. Dobra, zamknijmy Eltrox Włókniarz Częstochowa. Przejdźmy tak naprawdę może teraz w tym momencie do lidera Ekstraligi, zespołu, można powiedzieć, kompletnego w jakiś sposób.
To jest zespół całkowicie kompletny i jeżeli miałbym w tym momencie ja obstawiać mistrza Polski, to dla mnie byłaby to Stal Gorzów.
Moje Bermudy Stal Gorzów, dokładnie. Paweł, wiesz co, powrót do składu Martina Vaculika.
Moje Bermudy Stal Gorzów.
Widać, że ten zawodnik w Gorzowie się czuje po prostu jak w domu. Przyjaźń z Bartkiem Zmarzlikiem też robi swoje. O mistrzu świata nie mówię, bo tu nawet nie ma słów na to. No jest po prostu piekielnie mocny, piekielnie szybki.
To jest jakaś petarda, jego szybkość jest niesamowita.
Jest niesamowita, jest aż wręcz czasami nie do ogarnięcia.
Nieprawdopodobna.
Tak, nie do ogarnięcia przez oko, przez ludzkie zmysły i przez tak naprawdę świadomość tego, co się na tym torze dzieje. Bardzo dobrze jeżdżący Karczmarz na U24 robi swoje i przywozi ważne punkty. Anders Thomsen robi swoje.
Drużyna
Stary, no jest.
jest kompletna, jest kandydatem murowanym do mistrza Polski. Pokazują to we wszystkich swoich meczach do tej pory. Jadą niesamowicie, są piekielnie szybcy, są piekielnie mocni. I to jest
Mam nadzieję, że się zatrzymają w Lublinie i nie wygrają z nami tego meczu. Okej, przejdźmy szybko do Motoru Lublin. O ile po pierwszym meczu wyjazdowym do Gorzowa można było mieć wiele do zarzucenia tej drużynie przez postawę co po niektórych zawodników, zaczynając od Wiktora Lamparta na Griszy kończąc. I też mi się, że ten wymiar kary, który dostaliśmy w Gorzowie, i tak nie był aż taki duży, patrząc na to, co się działo. O tyle późniejsze mecze.
nieudany debiut Marka Cariona. Nieudany debiut Marka Cariona, ale wydaje mi się, że ten chłopak powinien dostać jeszcze jedną, co najmniej szansę w jednym biegu pojechać.
Tak.
Co najmniej raz, bo ja obserwuję tego chłopaka, jego profile w mediach społecznościowych.
No i trzeba zaznaczyć, żeby.
Powiem Ci, że to widać, że on jest dumny z tego, że reprezentuje Lublin. Bardzo się tym cieszy, że jest tam na stadionie, że jest częścią tej drużyny. Widać, że sprawia mu to olbrzymią radość i chciałbym go oglądać.
I A może to jest jakieś rozwiązanie, wpuszczanie Marka Kariona w pewnym momencie zabudującego się Buczka? Zobaczymy. Wiesz co, najlepsza para juniorska w lidze. To chłopaki udowadniają w każdym meczu, że przywożą bardzo ważne punkty, robią tych punktów dużo
Biję się w pierś, bo bałem się, że będziemy oglądać Wiktora takiego samego, jaki był w poprzednim sezonie, czyli tak, tego się obawiałem.
w tamtym sezonie. Coś może dostał, może
Coś zaskoczyło, nie wiem czy sprzętowo, czy w głowie, czy mentalnie, czy fizycznie.
jedno i drugie wydaje mi się, że wiesz. Wydaje mi się, Paweł, że jedno i drugie.
I to jest niesamowita para juniorska. I to, o czym ja mówiłem, jestem z siebie dumny od początku tamtego sezonu, zanim o chłopaku jeszcze było głośno, Mateusz Cierniak
Fantastyczna robota.
jest fenomenalny.
Dominik Kubera, fantastyczna robota na U24, czyli jeżdżący tak naprawdę spod szesnastki.
Dominik, tak, to jest kolejny czołowy U24 w naszej drużynie. Pozdrawiamy Cię, Dominik, przy okazji.
Krzysia Buczkowskiego chcę widzieć takiego jak sprzed dwóch sezonów. Trzymam za niego bardzo mocno kciuki.
Ja także uważam, że Krzysiek ma potężny problem, a to jest dobry zawodnik.
Co, Paweł? I liderzy nie zawodzą.
Wiemy, że to jest dobry zawodnik, który potrafi jeździć na żużlu. Gdzieś jest problem chyba po tej kontuzji ze składaniem się w łuki. Myślę, że to jest wszystko do ogarnięcia. Kwestia czasu po prostu. Kwestia czasu, szans, motywacji i myślę, że będziemy mieli dużą radość z jazdy Krzyśka Buczkowskiego, bo widać, że chce.
Bo walczy.
Sprzęt nie jest wolny, bo widać to było szczególnie w ostatnim meczu, że Krzyśka sprzęt jest szybki. Krzysiek też bardzo, bardzo chce i to widać.
Walczy i to naprawdę walczy i trzymamy Krzysiu kciuki. Już poza plagą defektów
Nie będę się odnosił do wypowiedzi pana Majewskiego na temat Mikkela Michelsena, ale
to lider Mikel odpowiedział w trochę hardkorowym stylu, ale odpowiedział. Nie można tego zrzucić. Na to, wiesz co, Mikel okej, Grisha się obudził. Po dwóch pierwszych słabszych meczach naprawdę widać, że to jest lider z prawdziwego zdarzenia. No i oczywiście Jarek Hampel, który po tak ciężkim covidzie, tak jak wszyscy, sam się wypowiadał, wsiadł na motocykl, robi swoje, robi kapitalną robotę.
Jarek Hampel jedzie po prostu w tym sezonie dużo lepiej niż w tamtym. Ja nie wierzyłem, że właśnie po tym covidzie, że Jarek będzie taką petardą, a jest naprawdę mocnym punktem drużyny. Oglądamy tego Jarka, który był te 2-3 lata temu. Naprawdę świetna, świetna jazda. No i przejdźmy jeszcze liderzy, czyli Grisha, Mikel. Myślę, że po pierwszym meczu, no to powiedziałeś, po pierwszym meczu słabym, następne mecze bardzo dobrze.
To już powiedziałem, nie? Grisha, Mikel.
Drużyna także kompletna.
I Jędrzej, jeżeli w tym sezonie nie będzie playoffów, to ja nie wiem, co Motor musi zrobić, żeby w tych playoffach się znaleźć. No dobra, Jędrek, to przejdźmy w takim razie może do podsumowania wyników PGE Ekstraligi na tą chwilę.
Na tą chwilę. Coś nas Paweł tnie.
No to...
Halo, halo, słyszysz?
Bo już nic nie mówię. Halo, halo, no. Dobra, to jeszcze raz zacznijmy.
No dobra.
No to mamy już podsumowane mecze PG, mamy już drużyny PGE Ekstraligi, to jak na tą chwilę się prezentują, to może szybko podsumujmy wyniki.
To pierwszą, ja zacznę pierwszą kolejkę może. To tak, mecz otwarcia, Toruń, Zielona Góra, 51-39, Toruń wygrywa na Moto Arenie. Zaskoczenie może dla wszystkich postawa Stali Gorzów w Lesznie, a mianowicie 42-48, wygrywa Gorzów na Smoku. Przełożony mecz z pierwszej kolejki, wygrywamy z Włókniarzem Częstochowa pierwszy raz na własnym 49-41 wygrywamy od wielu, wielu lat.
Na własnym torze 49. Największe zaskoczenie pierwszej kolejki.
Przełożony mecz również, tak, największe zaskoczenie pierwszej kolejki po kontuzji Taja, Grudziądz wygrywa ze Spartą 45-44. Druga kolejka.
Myszy wygrywają u siebie z Grudziądzem 51-39. Myślę, że w wyniku się można było spodziewać, aczkolwiek nie aż takiego pogromu. Można się było spodziewać, że wygrają. Wrocław-Toruń 51-39. Dla mnie taka sama sytuacja. Ja obstawiałem 49-41, tak plus minus. Wyszło trochę inaczej. Ten pierwszy mecz otwarcia, kiedy jechaliśmy bez Dominika, jeszcze nie wjechani w sezon, dla nas to był pierwszy mecz ze Stalą Gorzów. Pogrom 52-38 w Gorzowie.
52-38, pogrom.
I na koniec przebudzenie Leszna.
I Leszno po hardkorze wygrało w Częstochowie 49-41. Dobra, trzecia kolejka na szybko. Leszno-Toruń.
Duże zaskoczenie.
Mecz na styku, na dużym styku 47-44 wygrywa Leszno u siebie.
47-43.
Częstochowa, przepraszam, 47-43, 49-41 Częstochowa z Zieloną Górą również po bardzo dobrym boju wygrywa u siebie. Stal Gorzów w Grudziądzu 52-38. Trochę dużo punktów nałapali, to trzeba im przyznać.
No GKM się nie popisał w tym meczu, no i my ze Spartą 52-38 również u siebie wydaje mi się, że był dobry ogień. No i pół kolejki, tak?
3,5, tak jak mówiliśmy, pół kolejki. Toruń, Gromi, Grudziądz.
Tak, no i pół kolejki 55-35 i to był naprawdę pogrom. I my po pladze defektów Mikkela Michelsena, po defekcie Griszy, po taśmie w 14 biegu Wiktora Lamparta wygrywamy w Zielonej Górze w końcu 46-43.
I spadniętym laczku Wiktora Lamparta, kiedy też stracił pozycję.
Ice. Dokładnie, 46-44, brawo, ok, chapeau bas.
Gratuluję, chłopaki. Ale aż strach pomyśleć, jaki byłby wynik, gdyby nie te defekty, nie te taśmy.
Gratulujemy bardzo.
Aż strach o tym pomyśleć. Oczywiście to jest gdybanie, ale
Dokładnie. Gdybanie. To jest wszystko gdybanie. Bardzo bym się ucieszył, szybkie oko na tabelę. Bardzo bym się ucieszył, jeżeli Motor byłby na tym miejscu do końca sezonu. A mianowicie na pierwszym miejscu Gorzów z 6 punktami, ale po 3 meczach. My z 6 punktami po 4 meczach. Leszno 4 punkty po ilu meczach?
po trzech meczach Toruń 4 po 4.
Po trzech. Po trzech meczach. Toruń 4 po 4 meczach. 4 po 4, Częstochowa 2 po 3, Zielona Góra 2 po 4, Grudziądz 2 po 4 i Wrocław 2 po 3.
I myślę, że tutaj najbardziej niezadowolony z układu tabeli jest Wrocław w tym momencie, z obecnego układu tabeli i nie ma im się co dziwić.
Na pewno się, ale wydaje mi się, że jasne, powywraca się ta tabela w znaczący sposób. Mam nadzieję, że Motor zostanie na tym miejscu, na którym jest.
Oczywiście, że tak. Chyba wyczerpaliśmy temat PGE Ekstraligi.
Trzymajmy za to kciuki.
Słuchajcie, mamy dla Was jeszcze ogłoszenie parafialne. Otóż udało nam się zdobyć pewną rzecz.
Sięgnę po tą rzecz.
Sięgnij po tą rzecz. A mianowicie mamy dla Was na licytację koszulkę z podpisami całej kadry Motoru Lublin na sezon 2021. Każdy się podpisał i koszulka będzie, zysk z licytacji będzie przekazany na spalony warsztat samochodowy w Kalinówce. Link do profilu z licytacjami będziecie mieli w opisie i obserwujcie nasz profil na Facebooku, gdyż samą licytację koszulki na pewno Wam udostępnimy, przekażemy. Także zapraszamy do licytowania.